Tak, wiem, spodziewaliście się Chojraka. Ale oglądanie tej serii było dla mnie straszniejsze. Zanim Chojrak miał własny program, bo naprawdę debiutował w tym show, więc pokażę go w kolejnym odcinku. Tymczasem drugi, moim zdaniem straszny odcinek show Co za kreskówka to Kuchenny Casanova. Pan, którego tu widzicie, przygotowuje się na randkę. Zaprosił swoją wybrankę do siebie. I nigdy nie zapomnę tej sceny. Ale to nie było najdziwniejsze. Wiatr cały czas przewracał mu strony w książce kucharskiej. Przez co jego popisy kulinarne okazały się nieco dziwne. Spoilerując, pani widząc, że ukochany wpadł w rozpacz, postanowiła spróbować jedzenia. Okazało się pyszne, ale ich konsumpcja była bardzo dziwna. Pamiętasz ten odcinek? Daj znać w komentarzu. Mówił kocur Dziadek, pozdrawiam.